Witajcie, jestem OCZKO, będę nagrywał gameplaye, chyba. To są gameplaye? Nie, jak to się nazywa? No dobra, niech tak będzie. I dzisiaj pokażemy wam z moim kolegą, odezwij się Oskar. Yy, najdłuższy skok na świecie z Minecrafta. Ej, nie wziąłem kobla. Ej, ja nie mam kobla. Gdzie jest mój kobel? Nie mam kobla, muszę iść do kopalni. Kurwa. To znaczy, yy, ku, kurde blaszka. Ach. Cobblestone. Gdzie jest cobblestone? Tutaj nie ma cobblestone'a. A, dobra, bo to się zmienia tak. O, już. No, no przecież tam, y, tam do nieba, chyba do Boga, to tam mam jeszcze chyba na sto którymś tam levelu. Znaczy poziomie jest tam. Yy, pierwszy. Ten, już ten ostatni klocek, na którym możemy. A. Nie, sto piąty chyba, bo ja tą wieżę budowałem za chwilę. O kurwa. Ty cave system, ale jazdy. Kopalnię, ale o w dupę. Wiesz co, my znaleźliśmy opuszczoną kopalnię. What the fuck, wiesz jakie to jest rzadkie teraz? To jest jeden osiem. Ty weź, to całkiem przypadkiem. cztery.
Weź postaw pochodnie.
What the fuck, co się w ogóle dzieje? Ja tutaj nagrywam. Pajęczyny jakieś widzę. Ej, no serio. A no tak, bo mieczem się zbiera. Ale w ogóle o co chodzi? Kurde, wiecie, bo mieliśmy nagrywać, a tutaj jakieś rarytasy mi się trafiają. To w dosłownym sensie. Opuszczona...
Zobacz, ile kurna pajęczyn.
No wiem, właśnie, ale what the fuck, w ogóle co się dzieje? Ale... Ej, no, tego wcześniej nie było. Diament! To jest diament czy lapis? Lapis to jest chyba. Kurde. Lapis też jest rzadki. Znaczy może... Spawner! What the fuck? Co się w ogóle dzieje? Pająki.
Rozwalasz?
No rozwalam, no co ja się będę pierdolił. Ale...
Oglądać dzieci.
Nie no, może nie dzieci, może w- dziewczynki jakieś. <laughs> Nie no... Wiesz, ogólnie to już zrobiliśmy dla J S, ale w, su- w sumie gameplay może z tego powstać, bo y, kolega z klasy nasz też będzie robił. Nie oglądajcie go. Y, Gniadzik będzie... Do... Ej, what the fuck? Ej, co mnie bije? Pająk jakiś dziwny. What the fuck, ja się go boję. What the fuck, co się dzieje? Jakiś dziwny pająk. Co się dzieje w ogóle? Ej!
W T F.
No what the fuck, Oskar.
W ogóle jakiś Tory no.
No weź, coś...
A to przypadkiem tutaj kiedyś nie byłeś?
Lapis. Nie byłem tutaj w ogóle. Oski, no ja tutaj pierwszy raz tutaj jestem. Ej, no ale fajny odcinek. Cieka- Nie no. Uwierzcie mi, ja tego tutaj wcześniej nie znalazłem. O, kolejna skrzynia. O, gold.
No.
Ale fajnie. Sztabki żelaza.
Ej, no to to znaczy, że tu byłeś.
Nie byłem tutaj. To są skrzynie tak jak czasem w dungeonach chyba. Ej, no. No tyle, tyle surowców ja bym pozostawiał lapis lazuli. A, w sumie wcześniej też... Kurde. Widzisz co tutaj... Nie, no ja tutaj jestem pierwszy raz. Ej, no. What the fuck. E... Bo słyszałem, że właśnie coś takiego powstaje, ale... Ale to te twierdze powstawały tak daleko od domu. A to nie. Tam lawa jest...
O,
Nie, ja stąd wychodzę, bo to ma być krótki jakiś odcinek. Bo mieliśmy tam pokazać tą budowlę, kobla kopać, a tutaj jakieś kurwa... Y, znaczy kurna... Y, retesy nam się jakieś trafiają.
pamiętasz, gdzie szliśmy?
Y, tak, y, w prawo chyba muszę iść. Ale serio. E, co się dzieje? Tu jestem pier... No nie no, nie będę się powtarzał, ale jestem tutaj pierwszy raz. Ten spawner pająków, lapis, też sobie wezmę. Ale... Fajne to. Mi to się podoba, tylko że... Takie dziwne trochę, że ja też...
Gdzie przyszliśmy?
Tak, ale ja tutaj idę po prostu. Ale chodzi o to, że ja w ogóle nie myślałem, że kiedyś coś takiego znajdę. A chciałem bardzo znaleźć tą twierdzę, ale w sumie... A, no dobra, no to będziemy wracać chyba. O, tutaj też coś jest, redstone tam na dole. Eee, mm, no tutaj. Tak, chyba stąd. A, no to co, to może zaprezentujemy to.
Ej, a zebraliśmy to.
No, mam stack. Myślę, że z tej mo no, mojej najwyższej wieży może uda nam się y, dojść tam do końca. A nawet nie może, tylko na pewno.
Ale pamiętaj, że...
Ej, wiesz jak jest? Nie ma... O, szkielet jest. Przecież tam jest spawner zombie chyba.
Ej, ale pamiętaj, że musimy to jeszcze wodą zrobić, że
Po co? <laughs>
No żebyśmy nie ledli, no.
No, po co? Będzie ciekawy pierwszy odcinek. Bo nie...
O, albo zrobimy z lawy.
Do lawy wpadniemy.
No.
Tak, żeby nam się wszystkie itemy utopiły. Pozdro. Coś masz... No, <laughs> i potęż. No. Tutaj też coś ma być w ogóle, ale nie wiem, czy będzie. A idziemy na tą drugą wieżę czy na tą, bo to jest taka bardziej widokowa. Myślę, że na tamtą pójdziemy. Ale tamta chyba nie jest większa, ale... Dobra, bierzemy. Yy.
Ups, dobra. Je- jedziemy. Ej, what the fuck. A no tak, bo zwalnia. I piękne widoczki. A, to i za chwilę wam pokażemy. Znaczy, pokażę wam.
A też.
Yy, serwer. Ogólnie całe.
Podasz I P w tym.
Po co?
No to ciekawe.
A może... What the fuck? Eee, no dobra. To był jeden skok. What the fuck? Serduszko już mam, Oskar, naucz się liczyć. Ech, no teraz już tak, bym się respił. No to to jest mój serwer. Tutaj na razie jest mały, ale będzie większy, jak będzie ktoś grał poza mną. A, no ty tak grasz średnio jakoś. No były skoki w każdym bądź razie.
Będą.
I będą jeszcze. O, wiem, wiem jakie zrobię intro do ten, naszej serii. Będziemy zeskakiwać.
Jakie? Dobra, fajnie.
No, no to na tym chyba zakończymy. E,
Nie, jeszcze muszę zrobić ten skok.
no ale zrobiliśmy, a którym się fraps włącza? A no tak, sorry.